Inaczej sobie wyobrażałem to, miałem cichą nadzieję, że powalczymy o to, o zwycięstwo i o dobry wynik. Nie udało się, przegraliśmy. Ech, tak próbowaliśmy, próbowałem łatać te dziury taktycznymi, gdzieś tam udawały się, ale no, no program trzeba zobaczyć, kto pojechał, kto nie. Dużo dziur, które sprawiły to, że zdobyliśmy dzisiaj trzydzieści osiem punktów. No i co, no, trzeba przespać noc, będzie ciężka. Jutro zabierzemy się do pracy dalej, bo sezon jest długi, no na pewno nie poddamy się, będziemy wszystko robić, żeby chłopacy, ci, którzy mają problemy, wrócili na dobre tory.
No, myślę, że mecz poszedł mi dobrze, lecz nie jestem zadowolony z mojego wyniku. Mogłem pojechać lepiej, ale nie, nie wyszło mi to zbytnio. No i co, i tak się cieszę z tych trzech punktów.
Troszkę się różniło i wiadomo, jak to przygotowanie do sezonu, to przyjeżdża komisarz, to przy, na treningu tak było zrobione, próbowaliśmy różnych rzeczy. W sumie nie wiem, czy dobrze, że próbowaliśmy, a nie zostaliśmy z tym samym cały czas. Więc e, naprawdę musimy, no musimy zostawić to, e, jakoś, znaleźć jakąś alternatywę na ten start, zostawić jego i przyjechać tu i dużo trenować. Bo na razie to przegrywamy każdy start, a w Grudziądzu to start jest bardzo ważny i nic nie zrobi się po trasie, jeżeli masz słaby start.
Myślę, że nie mam pojęcia. Trzeba popracować z chłopakami nad startami i przede wszystkim będziemy na treningach to tre- trenować, polepszać starty. No i
Że mieliśmy trochę szczęścia, bo Lublin miał na prowadzeniu i na prowadzeniu defekt i upadek. No ale próbowaliśmy to wszystko naprawiać. Mamy problemy ze startami, to było pokazane na sparingach i dzisiaj. Ale mam świetnych zawodników i myślę, że szybko wrócimy na normalny poziom.
Totalnie mi się wydaje, że na razie to ja jestem daleko w polu, żeby tu z ustawieniami trenowaliśmy tutaj i mnóstwo silników przerobiłem i nic jeszcze w ogóle konkretnego nie znalazłem. Trudno coś określić z mojej strony, będziemy dalej szukać, e, przyjeżdżając tutaj na, na mecz, na treningi i oby to się znalazło, bo to na razie wygląda nie, nie fajnie.
czułem się bardzo dobrze dzisiaj. E, Nie nakładano na mnie żadnej presji. Ja też czasami na siebie narzucam. No i myślę, że dobrze mi wyszedł ten mecz.
Start był bardzo podobny robiony, wszystko było ok. No. Nie chcę oceniać dzisiaj na gorąco zawodników, po prostu trzeba się z tym spokojnie przespać i bo na gorąco nie ma sensu o tym głośno mówić.
Generalnie to jeszcze mam parę, parę, parę pomysłów, z moim teamem też dużo główkujemy na ten temat.
Szukamy w, w różne strony naprawdę z ustawieniami i na razie to nie działa. Przejdziemy jutro do warsztatu, będziemy myśleć, głęboko analizować całą sytuację i wtedy podniesiemy jakieś działanie, no, no bo tak nie może to wyglądać.
E, najpierw idziemy się przespać. Cel jest zawsze jeden, walczymy w każdym meczu o zwycięstwo. E, no wiedzieliśmy, że Lublin jest bardzo mocnym e, przeciwnikiem, tu nie ma o czym mówić. No, trzeba zobaczyć, po zakontraktowaniu Wiktora Przyjemskiego praktycznie nie mają żadnej dziury, e, ani w seniorach, ani w juniorach, więc naprawdę jest to e, świetny zespół. Taki mecz jak rok temu, no zda, raz chyba na dekadę albo raz w historii klubu może takie coś się zdarzyć. E, no i potwierdziło to, że Lublin jest bardzo mocny i oby już do końca wszystko wygrywał.
Treningi tak nie, nie szli po mojej myśli i nie miałem jakby poczucia takiego, że znalazłem silnik, znalazłem ustawienie, których na pewno wystartuję. Troszkę nerwowo do tego podchodziłem, bo tak naprawdę nie wiedziałem, co, co założyć i przed, przed meczem miałem dwie ciężkie noce no, i dużo o tym myślałem. No co, no myślałem, że jednak to będzie z, bardziej to wyda. Okazało się, że po prostu jesteśmy w polu na razie i musimy znaleźć zupełnie co innego.
No, plusem jest to, że w tamtym roku na D M P J-ach bardzo dobre strony zapoznali się Kevin Małkiewicz i Kasper Łobodziński, w miarę dobre mieli zawody tam, więc to jest plus. Jeździł tam Max Fricke też sezon czy dwa. No zobaczymy, jak to wszystko będzie. Na pewno Zielona Góra będzie po powrocie bardzo jak gdyby zmotywowana do wygrania. My będziemy chcieli pokazać, że jednak jesteśmy lepszym zespołem.